No i spójrzcie, teraz wiadomo, po co mi była taka mała, przenośna choinka, <laughs> wersja mobilna, czyli będą święta pod palmami i nasz mały świąteczny akcent przy tym błękicie nieba, słońcu i palmach. A słuchajcie, przy okazji tego wyjazdu zaplanowaliśmy sobie, że żyjemy trochę jak lokalsi, czyli chcemy po prostu poznać taką Hiszpanię z perspektywy jej mieszkańca, o ile to jest możliwe w jakimś tam ograniczonym czasie, no bo nie będziemy tutaj niestety miesiącami, także proszę bardzo, <laughs> a propos poznawania, siłownia, także będą też regularne treningi, co by nie wypaść z obiegu.
Kasia, od której wynajmujemy mieszkanie, pomogła nam właśnie ogarnąć taką osiedlową siłownię u nas na dzielnicy. Kasia jest Polką mieszkającą w Alicante na stałe. Gym 24 i to jest, wiecie co, chyba odpowiednik naszego City Fita, dlatego że identyfikacja wizualna wewnątrz jest bardzo podobna do City Fita właśnie, a drugie, że jak tutaj okolica nasza, jak rejestrowaliśmy się na wejściu, to odbiło, że w bazie już jest ten e-mail, musieliśmy zmienić maile, więc najprawdopodobniej to po prostu City Fit, bo tam już w Polsce mamy swoje konta również. No moi drodzy, bo nie było w ogóle żadnego wstępu do tego <laughs> vloga. Także jesteśmy w Hiszpanii. To jest taki trochę zimowo-urodzinowy wyjazd, bo my obydwoje w grudniu obchodzimy urodziny i wiecie, w mojej zasady, żeby nie gromadzić rzeczy, a gromadzić wspomnienia i doświadczenia, no to staramy się zawsze w ramach urodzin po prostu gdzieś wyjechać. I to jest taki nawzajem dla nas prezent, bez żadnych tam dodatkowych podarków, po prostu sam wyjazd jest właśnie prezentem. No i w tym roku jesteśmy właśnie w Hiszpanii, to się pięknie udało połączyć z tym, że właśnie po prostu uciec w jakieś cieplejsze rejony. Nie ma tutaj upałów, jak widzicie, ja jestem w tym momencie w bluzie dodatkowej, natomiast jest taka przyjemna wiosna, wczesne lato. Idealnie, znaczy no idealnie, no pytanie co kto lubi, natomiast no jeżeli chodzi o nasze oczekiwania, to <laughs> jak najbardziej. My się w tej temperaturze, w tej pogodzie czujemy bardzo dobrze. Teraz akurat jesteśmy na przystanku tramwajowym, słuchajcie, jedziemy sobie na wycieczkę, kawałek za Alicante, w miejsce, gdzie już byliśmy i chyba nawet się tutaj kiedyś we vlogach przewijało. Zobaczymy, co tam się uda ponagrywać. Także w kolejnych częściach tego vloga tutaj kilka takich hiszpańskich skrawków wrzucę. Nie nagrywam jakoś specjalnie regularnie, nie mam planu na to nagrywanie. Zależy mi przede wszystkim, żeby nacieszyć się tym miejscem i przy okazji właśnie coś nagrać, jakiś przygotować materiał. To jest też swego rodzaju pamiątka dla mnie, także taki totalny miks tutaj będzie. A jeżeli macie jakieś pytania o wyjazd, to tradycyjnie dajcie znać w komentarzu, bo ja pewnie wielu rzeczy tutaj nie powiem, bo to będą takie bardziej spontaniczne nagrywki niż vlog gadany, także odniosę się później w komentarzu. Jedno co powiem, wynajmujemy mieszkanie. Wynajmujemy mieszkanie od Kasi, którą znam z Instagrama. My już z Kasią się w Alicante dwa razy widzieliśmy. Za każdym razem jak jesteśmy tutaj, to spotykamy się z Kasią, bo Kasia jest Polką właśnie mieszkającą tutaj na stałe i ona zajmuje się również właśnie wynajmem mieszkań. Mamy ofertę od niej, także mamy wynajęte mieszkanie. To tak jeżeli chodzi o bazę noclegową. Natomiast planujemy trochę też po Hiszpanii pojeździć. Zobaczymy, czy uda się pojechać do Madrytu, bo taki jest wstępny plan. Być może gdzieś w kierunku Sewilli, to po prostu wtedy będziemy już noclegi dublowali. Chcemy, żeby to było bardzo spontanicznie, bez jakiegoś wielkiego planowania, więc to jest nasza baza. Tutaj te noclegi na cały ten czas mamy, a jak zdecydujemy się właśnie gdzieś pojechać, zostać na noc, no to po prostu będziemy wynajmować sobie coś ekstra. Taki jest plan, tak żeby się po prostu, wiecie, nie spinać, że dobra, poniedziałek tutaj, wtorek tutaj, środa tutaj. Nie, jak będziemy mieli ochotę, jedziemy, jak nie, to zostajemy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No i teraz powiedzcie, że wy nie macie widoku z okna. Okno w okno. Wąska uliczka. A widzimy się, słuchajcie, z Benidorm. <laughs> Te kadry tutaj plażowe, kadry linii brzegowej to jest właśnie Benidorm. My nie jesteśmy jakimiś wielkimi fanami tego miasta. Dla mnie ono jest trochę sanatoryjne, no ale to jest takie czysto subiektywne wrażenie. Natomiast no, trzeba przyznać, że ten taras widokowy, który tutaj jest, położony na wzniesieniu właśnie z widokiem na tę linię brzegową, no to naprawdę wygląda mega, mega efektownie. I w ogóle przy okazji tej wizyty tutaj się sanatoryjnie, no i teraz trochę tak z przekąsem, słuchajcie, ja obchodzę dzisiaj urodziny. Obchodzę dzisiaj 38 urodziny i powiem Wam, że im jestem starsza, tym mniej przejmuję się wiekiem, tym mniej przejmuję się tym, co myślą inni, tym mniej przejmuję się tym, na co nie mam wpływu i powiem Wam, że z tym mniej, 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 mniej naprawdę żyje mi się zdecydowanie lepiej. Bardzo sobie ten komfort życia cenię. Także takie to moje 38 urodziny na wyjeździe. Ja obchodzę.
Que yo también te doy mimos a ti también.